Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Zapraszam Was na wspólną koronkę, tu mieścicie Bożego. Będzie mi bardzo miło, jeśli dołączycie do wspólnej modlitwy. Boże, w trudzie świętej jedyny, błagam Cię i proszę o przedstawieństwo niepokalanej pokroci Maryi, wszystkich aniołów i świętych, o łaskę na modlitwie, tak, aby mój umysł był zjednoczony z Twoim umysłem, moje serce było zjednoczone z Twoim sercem, a moje wszelkie pragnienie i zamiary pochodziły tylko od Ciebie. Oddała Pani ode mnie wszelkie rozproszenie i nieuwagę, wszystko to, co się Tobie nie podoba, tak, aby moja modlitwa była miła i Tobie przyjemna. Spraw, abym mógł doświadczyć głębi Twojej miłości, Slej na mój umysł nie mądrość, i wszystkie możliwe łaski, którymi chcesz mi obdarować w czasie tej modlitwy. Amen. Dzisiejszą koronkę to miłości Bożeko portoferować w Wenecji Polski, prosząc cię najpokorniej, panie suchyste, Matko Boża i święt Rafale Archaniele o ratunek dla naszej kochanej ojczyzny. Zakaż tą pomoc z całego serca. Bardzo dziękuję. Amen. O krwi i wodu, która wytrysłaś wówczas, z tej słodszego jako strój, miesięcy dla nas, ufam topie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przejść królestwo Twoje, państwo wola Twoje, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego oddaj nam dzisiaj i odbyć nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom i nie dopuść, abyśmy ulekli pokusie, ale nas spaw od swego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z tobą, błogosławionaś ty między niewiastami i błogosławiony owoc Szywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, móc się z synami krzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen wierzą w pokę, Ojca Wszechmogącego, stworzyciela nieba i ziemi i w Jezusa Chrystusa, Syna jako jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęcząc pod bockim piłatem, ukrzyżowany, umarł i pokrzepion. Stąpił to piekieł, trzeciego dnia z martwych stał, stąpił na niepiosa siedzi po prawicy Boga, Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wieszam w Ducha Świętego, Święty Kościół powszechny, święty obcowanie, grzechów otłuszczenie, ciała smacłych stanie, żywot Amen. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmilszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za grzechy nasze i świata całego klajeko polestej męki mimią się citle nas i świata całego klajeko polestej męki mimią się citle nas i świata całego klajeko polestej męki mimią się citle nas i świata całego klajeko polestej męki mimią się citle nas i świata całego klajeko polestej męki mimią się citle nas i świata całego. Klajko polestej męki. mimi sięcie dla nas i świata całego. Klajko polystej męki, mimił się dla nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimiło się dla nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimi się dla nas i świata całego. Klaj polestej męki, miło się dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za grzechy nasze i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki, miej się dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki. Mimią się cidle nas i świata całego klajeko porest męki mimiją się cidle nas i świata całego klejko polestej męki mimią się cidle nas i świata całego klejko polestej męki mimiją się cidle nas i świata całego klejko polestej męki mimią się citle nas i świata całego klejko porstej męki miło cię dla nas i świata całego. Dla Jego męki. Miej cię dla nas i świata całego. Dla Jego męki. Miej cię dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasz i świata całego. Glajeko polestej męki, mi się cię dla nas i świata całe ko. Glajeko męki, mi się cię dla nas i świata całego ko. Glajeko męki, mi się cię dla nas i świata całego Klajeko Glajeko męki, mi się cię dla nas i świata całego ko. Glajeko męki, mi miło się cię dla nas i świata całego klejko polestej męki, mimi się dla nas i świata całego, klejko polestej męki, mimiu się dla nas i świata całego, klejko polestej męki, mimiu się dla nas i świata całego, klejko polestej męki, mimiu się dla nas i świata całego, klejko polestej męki, mimiu się dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za grzechy nasze i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki miją się citle nas i świata całego klajeko porstej męki mimiją się citle i świata całego klajeko porstej męki mimią się nas i świata całego klajeko porstej męki mimiją się nas i świata całego klajeko porstej męki mimiją się nas i świata całego klejko porstej męki Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla jego męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. klejko jego męki. męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze przedwieczne, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasz i świata całego. Klajek polestej męki, mimiło się nas i świata całego. Klaeko polestej męki, mimiło się nas i świata całego. Klajek o polestej męki, mimo się nas i świata całego. Klajek o polestej męki, mimo się nas i świata całego Klaeko polestej męki, mimiło się nas i świata całego. Klajko polystej męki, mimo się ci nas i świata całego. Klajko prystej męki, mimo się citle nas i świata całego. Klajko polystej męki, mimo się dla nas i świata całego. Klajko polystej męki, mimo się ci nas i świata całego. Klajko prystej męki, mimo się dla nas i świata całego. Święty Boże, Święty Mocny, Święty Inśmiertelny, zwił się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, Święty Mocny, Święty Inśmiertelny, zwił się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, Święty Mocny, Święty Inśmiertelny, zwił się nad nami i nad całym światem. Jest ufam Tobie Wspomnij o Najświętsza Panno Maryjo, że nigdy nie słyszano, abyś opuściła tego, to się do Ciebie ucieka, Twojej pomocy przesywa, Ciebie o przyczynę prosi, Tą ufnością ożywiony do Ciebie, o Pana nad Pannami i Matko, piękną do Ciebie, przychodzą przed Tobą, jako okrzesznik płaczący stoją. O Matko Słowa, żaż nie kardzi słowami moimi, ale usłyszaj łaskawie i wysłuchaj. Amen. Matko poszę to modlitwę składem w Twoim niepokalnym sercu, ponieważ Ty wiesz najlepiej, ci i komu w danej chwili, ona nas najbardziej potrzebna. W dniu dzisiejszym łączy moje cierpienie i mój krzyż, i cierpienie i krzyż ludzi, którzy nie ofiarują ich boku. Z Twoją krzyżem, Panie Jezu, przez niepokalną mamę Twoją i proszę Cię. Panie Jezus, przez bolestną męką Twoją i krew, którą wolałeś za nas, sam nie na krzyżu, przez Najświętszą, a konią Twoją, przez serce posze daj łaską sprawienia duszą, dziś, tej chwili umierającym, aby nie poszły na wieczne potępienie. Amen. Wszechmokący, wieczne posze osłoń nas przed oczami swych duchów, zechci posłużyć się churami aby nas oblokowały i odcięły możliwość wpływu działania demonów, szatana, słego ducha, wszelkiej maści, każdego rodzaju, na miejsce naszej modlitwy, naszego działania, nauki, prac i tym podobne. Spraw swojej łaskawości, powierzchni Boże, w świętej jedyny, aby nasza modlitwa, prac, nauka i działanie mogły odbywać się bez demonicznych przeszkód. Amen duchu święty, duchu mądrości. Prawiedź kapłanów i siostry sekonne. Duchu święty, duchu światłości. Was kapłanów i siostry sekonne. Duchu święty, duchu czystości. oświęcej kapłanów i siostry sekonne. Duchu święty, duchu mocy. Spieraj kapłanów i siostry sakonne, Duchu święty, duchu Boże. Spraw, by kapłani i siostry sakronne, ożywieni i umocnieni Twoją łaską, niesie słowo prawdy i błogosławieństwo pokoju na cały świat. Niech Okin świętej miłości rozpalaj serce, by w płomieniach tej miłości oczyszczali i uświęcali dusze. Duchu Święty, powieszamy Ci serca kapłańskie i siostry ukształtuj na wzór najświętszych serc Jezusa i Maryi. Amen. W imię Ojca, I Syna, I Dłaśnień Świętego. Amen. Z całego serca dziękuję Wam za wspólną modlitwę. Życzę Wam pięknego, błogosławionego dnia, pełnego wiary, nadziei i miłości, oraz opieki. Jezusa Chrystusa, Matki Bożej i Świętych Trwałscynę z Panem Bokiem, Akaja.